Elo, elo. Nowy tydzień wyzwań, więc zaczynamy robić sobie wyzwanka, misję z CS-a. Pierwszą z nich będzie zaprzyjaźnienie się z kurczakiem i no, obronić go przez 180 sekund. To raczej nie będzie trudne. Dobra, deathmatchek będzie, tak, dobra, na deathmatchu. O, już jest. Dobra, już jesteśmy na mapie. Widzę, deathmatch już trwa od początku. Dobrze. Czyli pierwsze, co robimy, to szukamy kurczaka. O, nawet takowego znalazłem. Dobra, 180 sekund, bronimy go. Czyli co, kampimy, nie? Po prostu. I go bronimy. Tak, z 3 minuty, aż. No. Wyjazd! Stój tu, kurczaczku. Dobra, kampimy, kampimy. Kampimy. O, idzie tu chyba jeden. Proszę, nie do mnie. Nie. To za kurczaczku, no co? Dobra, kolejny. Chyba teraz wypada zmienić miejsce, żeby się na mnie nie uwzięli. Oj! Czy to było do mnie? Oj, to było do mnie. Oj, co on tu robi? <laughs> Nie! Czemu ja to zrobiłem?
Hello, motherfuckers.
Jestem bardzo smutny. A dobra, już jest 61 sekund, widzę. To poszukamy kolejnego. O, jest kolejny, widzę. A, bierzemy go i czekamy. O, oddał sobie jeden. Dobra, zdjęty. Nie, no gościu, zostaw. Ja chcę mojego kurczaka, dawaj. Oddawaj. Mamy znowu. Tylko żeby nas znowu nie zaciupali tak szybko. To 3 minuty trzeba przetrwać z nim. Dobra, na razie go nie ma. Na szczęście.
I didn't do this.
Dobra, nie żyje.
Just let me.
Sobie wyciszymy ich.
No.
Dobra, i czekamy. A tak sobie czekam, czekam, nikogo nie ma. Wam powiem, tak jakieś nudy się dzieją na razie. Nudy, ewidentnie. O! W końcu ktoś jest. No i mi uciekł.
Szukamy kolejnych, no. Chociaż nie, no jak mój kurczak żyje, to niech żyje sobie na razie. Uff, się bałem. Dobra, mam zastrzyk. Kolejny tu idzie, tak, czy mi się wydawało. Ścieżki jeszcze mam. Dobra, udało się na szczęście. No, tak się skupiłem nagle. <clears throat> Kurczaczku, to co? Ile ty jeszcze żyjesz? W sensie... Ile już jesteś mój? Tak jesteś. Jeszcze chwileczkę, kurczaczku, spokojnie. Co, to już chyba wystarczy, co, kurczaczku, czy nie? Co się teraz... A, ty się nagle nie stałeś mój? Czy o co tu chodzi? No, ty się nagle mój nie stałeś. Dobra, 10 sekund. Za 5, 4, 3... Halo, coś... O. To już jest koniec? O, i zrobione, elo. Teraz tylko czekać do końca deathmatcha oczywiście i się jak widzimy w kolejnej misji. Teraz tak, czy to już jest ten moment, w którym coś dostaniemy, jakiegoś skinka, czy nie? Czy to będzie teraz, jak sobie wyjdziemy, zobaczymy. Dostaliśmy, o, dobra, graffiti. Następne jest, co jest następne tutaj? O, skrzyneczka. I jakiś skin będzie, no zobaczymy. Dobra. Dobrze, następna misyjka będzie to 25 kili z Negewa na deathmatchu po raz kolejny. Dobrze, brało nam. O, idealnie na początek meczu prawie. Dobra, zabijamy. Już słuchać dźwięki Negewu wszędzie. Teraz, no, przeciwnicy, no. Jeden. Uff, ledwo co. Jest drugi. O, trzeci mi ucieka. Ale się to wolno chodzi, no. O, dwa na raz. Aj. Headshot. Headshot. To się będzie biegał. Ładnie. Hu, hu, hu. Na razie jakoś łatwiutko <laughs> idzie. Oj, oj, oj.
No, może ten Negev nie zawsze aż taki zły. Co się dzieje? No, tak, bambol. Łatwo. O, prawie. Łatwo. Polaczek widzę. Na czacie. Się troszkę tiltuje. Ale jedziemy. Fuck. Co dobra, 14 mamy killi. To jeszcze ile? W 2 minuty niecałe. Jak szybko idzie. Lecimy z nim. Kolejny. Patrzcie, flashbang. Nie no. O, <laughs> haha, dostał! LOL. To było dobre, podobało mi się. Ajajaj. <laughs> Dostał śnieżką bardzo. To było akurat dobre, podobało mi się. Idziemy 2 na godzinę, no ale... Niestety, no. <laughs> Taka niestety broń jest dziwnie, dziwnie zrobiona. O, tutaj trójkę sobie nie umieli poradzić. Co, zostało nam jeszcze dwóch. No i dwóch to będzie szybko bardzo, co? Szybciutko nam to pójdzie. Dwie misyjki, dwa deathmatcha. I już misyjka zrobiona, to co? To dam sobie może spokój z tym Negevem. To tak się widzimy chyba na tym, nie? Już na końcówce. Dobrze. Skończona, misja zrobiona. To i skrzyneczka, tak? Będzie chyba do zdobycia teraz. Już się przekonamy. Pierwsze miejsce. O, kolejny expik i oczywiście dziesiąta. Dziesiąta skrzyneczka. No to bardzo fajnie. Dwa wyzwanka. Dziękuję bardzo.